Wi- witamy na wieczornym live'ie. Wieczornym? No jest godzina, no. <laughs> Nie no. No, i teraz na poważnie. Witamy was na wieczornym live'ie, ym, gdzie siedzimy sobie na ławeczce, ym, oglądamy piękne widoki, piękne, piękne, nie, <laughs> piękne niebo, buty oczywiście operatora, bo nie, przepraszam, nie operatora, ja no jakiegoś gościa oglądamy buty, takie kozaki można powiedzieć. I mm, jest taka dla was zagadka. Ym, jak myśl, i właśnie, jeżeli oglądasz ten kanał, daj lajka. O, dzięki. Ym, jest taka dla was zagadka. Jest taki nauczyciel od matematyki, który nazywa się, ma na nazwisko Okoń. I jest pytanie. I, czekaj, czekaj, chwilę. Dlaczego okoń chodzi po lądzie, a nie pływa w wodzie? Wiecie czemu? Bo jest głupi. <laughs> No. Jeżeli się ktoś uśmiał, to dajcie lajka. Suba też. Oraz polećcie to też innym. Patrzcie, tam jest kameraman. Kameraman! Kameraman! Patrzcie. Chcielibyście mieć taką kamerę? Masakra, brzydka ta kamera, jak ja nie mogę. Masakrycznie. Masakrycznie. Od... Zapraszamy te trzydzieści osób i z krzaków na live'a. O, już ktoś serduszka. O, są dwie osoby. I witam cię. Mógłbyś do nas napisać komentarz, <clears throat> żebyśmy mogli się z tobą przywitać. Bo nie, nie wiemy kto oprócz... Nie wiemy skąd jesteś i no jak się nazywasz. Mógłbyś <clears throat> napisać cześć. Jesteśmy ciekawi, no. No to... Y, jestem N M Z K. M Z K. Nie wiem, co to jest M Z K. <clears throat> Jestem młoda, zawsze kochająca chyba. Jeśli dobrze to tłumaczę. <clears throat> Pani Moniko, to chyba dobrze, żem to przetłumaczył. Jeśli można tak powiedzieć. A tam, a tam się buduje blok. Widzicie? Buduje się bloczek, ładny blok. O tak, zgadza się, no. Wszystko się zgadza. W krzakach mamy trzydzieści osób. Zapraszamy na czata! No. Więc kto jeszcze nas obserwuje? Jesteśmy ciekawi.
No. No co tu, no co tu takiego gadać, no. Ym, jakbyście się zastanawiali, co my robimy przy torach, to jakbyście się pytali, to y, czekamy na pociąg, który przyjedzie chyba za piętnaście minut, ale jeszcze nie wiemy. <clears throat> Możliwe, że zaraz przyjedzie, albo nie. I zagadka dla was. Zagadka dla was. Jak myślicie, czy dzisiaj będzie padać, czy nie będzie padać? O, a te pięć osób, które jeszcze oglądają i nie dał, o, sie, siema Kapi, siema, Barca trzy Real. A no, ym, nie wiemy, ym, Barca, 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 Barca. Sie, dzień dobry Boulder, siema Boulder, siema. Jesteś wielką Sigmą, jesteście i Kapi i Boulder, nie, nie umiem tego, Boulder, weź daj jakąś łatwiejszą nazwę, ym, bo ciężko jest odczytać. Właśnie, zachęcam do lajków i suba. O, net samolot tam leci. To jest... Gdzie jest ten samolot? Ty, my na niebie nawet zlokalizować samolotu nie może. O, jest. Ty, tam chyba Tusk leci, czy to Putin? Z zgadujcie, co tam leci. Bo tam leci jakiś samolot. Jaki bez... Boudler, Kapi, ale czy ty jesteś Sigmą... Czekaj. Ale ty jesteś Sigmą, dałem łapkę i w łapkę. No i bardzo dobrze. Kapi, jesteś <clears throat> bardzo chłop, fajnym chłopem. Zostań, pisz i będziemy odpowiadać. A, no to y, Boulder, łapka w górę i jest koleżka. No i bardzo dobrze, jesteś Sigma. Łapka w górę i jest koleżka. No i bardzo dobrze. Jesteśmy... Jesteśmy na... No. No to nie wiem. O, o czym by tu gadać, o. O pociągach, no nie wiem. O. Chyba będzie jechał pociąg. Słyszycie? Nie, chyba będzie jechał pociąg, ale to może zaraz. To może zaraz, albo może... Może przyjedzie, a może nie przyjedzie. Kto wie? O nie, czemu tylko dwie osoby nas oglądają? Kto, kto jeszcze doszedł? Tusk leci do Trzaskowskiego, no. <laughs> No, no, w sumie to, w sumie to trochę racja.
Jest taki TikTok, że Tusk to jest na tirze taki wielki kutas. Ale przepraszam, jeśli obraziłem partię polityczną Tuska, przepraszam najmocniej. Super, jesteś gość, Blowder, to prawda. Ym, no, ym, słuchajcie, jeżeli ktoś chodzi do szkoły albo widzi na przykład w miejscu publicznym, y, jeżeli y, widzicie napis, y, jeżeli widzicie napis, y, jeżeli widzicie napis uwaga, ym, po, pod napięciem, to jeżeli jest to skrzynka, to na przykład taki znak, taki znak może, taki znak może, kurde, taki znak może być, taki jak coś, to takie pomarańczowe, żółte, no czarno-żółte, to, to nie, o właśnie, jeżeli coś wam się stanie, to dzwońcie pod ten numer, pod ten numer, jeżeli coś wam się stanie. O, jedzie pociąg, chyba, jeśli nam się wydaje, to jeżeli widzicie takie coś, to weźcie to dotknijcie, bo ja nieraz dotykałem, o widzicie, możecie, miejcie to po prostu w dupie, zakazy są po to, by je łamać. No. <clears throat> Pojedzie pociąg, zgadnijcie, czy to jest nowy, czy stary, zgadnijcie. Zgadujcie, zgadujcie. No szybko, piszcie w komentarzach, czy to nowy, czy stary pociąg, bo my kurde ciekawi. Ale ładny. Ty, po jakich nie zatrąbi. O, ten kierowca jest bardzo chamski, nie trąbi. A zawsze niektórzy trąbią. Kraków Główny, jedziemy do... Nowy i bardzo dobrze, Boulder, ty to jesteś Sigma. Słuchaj, Boulder, czy tam Blowder, obdzwoń znajomych i powiedz, żeby skoczyli na live'a. Ponieważ no chcemy zobaczyć tego, no. No. Fajnie było, jakby zobaczyli live'a, nie? Fajnie byłoby, nie? Tam. Ej, na jakiej stacji jesteś teraz? No, ym, słuchaj, Blowder, napisz do nas. Na, napisz do nas, na jakiej stacji jesteśmy. Napisz, o nie widzicie, nie wolno w życiu palić papierosów. Jest to bardzo szkodliwe. My nie zapaliliśmy chyba ani razu. Jest to bardzo niezdrowe. Właśnie, Monika, jesteśmy w Małopolsce. Kraków, Cipkowice. <laughs> Ej, może nie, ci, nie w Cipkowicach, bo i taka rzecz, policja to są takie, bo przepraszam, nie, ja do policji nic nie mam. Niektórzy ludzie, ale to chyba bezdomni, oni nie mają twarzy, oni mają cipy. Tak, oni zamiast twarzy nie mają mordy, nie mają ryja, oni mają cipę. Ci, te osoby bezdomne to są cipy.
Jeśli dobrze to można nazwać, to są te cipy. No kurde, no. O, widzicie? A tam jest kosz, tu jest kosz, kosz, widzicie? To jest kosz, to jest kosz. I do kosza wyrzuca się papierki. Do kosza wyrzuca się nie tylko papierosy, ale do kosza wyrzuca się sprawdziany. A jeżeli nauczyciel będzie trzymał wasz blowder, ej nie no, be, bezdomni w, w Suwałkach to zajebiści są. No, <laughs> a, a co, co oni takiego robią, że są aż tak zajebiści? Nie no, my się tu fascynujemy pięknym koszem. Pięknym koszem się tu fascynujemy na stacji, do którego można podejść, splunąć, można z koszem na, na kebaba z, co? Czekaj, Blowder napisał, na, na kepsa są z takim pójdziesz, mocno też. A, no, kurde, ci, ci bezdomni, niektórzy bezdomni są zajebiści, ale niektórzy są tacy świrnięci, mocno jebnięci, którzy jak wchodzisz na urbexy, urbexy są takie opuszczone miejsca, takie jak ta, ta, ta chata jest opuszczona na przykład. I to, i to tam są tacy jebnięci, oni potrafią ci wyjść z butelkami, bić cię, wziąć, nie no, to są po prostu, nie, nie bredzę, nie bredzę, a no Blowder, my ci przecież wierzymy. No, bo my, zobaczcie, nawet tam się świeci jeszcze, na budowie się świeci. O, widzicie? Tam się świeci. O, widzicie? Czekajcie, bo muszę ustawić dobrze kamerę. O, widzicie? Tam się świeci, widzicie? Jakie paski. No po prostu kto robi na budowie jeszcze o tej porze? O tej porze trzeba iść, kurwa, i przepraszam. Pisz normalnie, jak nie, to pojedziesz na wycieczkę w jedną stronę. A Monika, weź kurde, nie przesadzaj. Proszę mnie, nie przesadzaj. Nie strasz nam widzów, bo już jedna osoba ogląda. Wstyd, hańba, poniżenie. Nie wolno obrażać widzów. Nie wolno obrażać widzów. SpongeBob by się na pewno wkurzył. Jeżeli mogę, to zacytuję. SpongeBob na pewno by się wkurwił i by wywalił, i by schował nogi, wziąłby młot pneumatyczny i by w gonga takiego wyjebał. O takiego łyp. Takiego gonga by wywalił. No i jedna osoba nas ogląda. No i co teraz? A live już trwa dwanaście, o dźwig. Wiecie, my się nas fascynują dźwigiem. Tam w dźwigu, tam w dźwigu siedzi Bob budowniczy, proszę państwa. Bob budowniczy, który wszystko spierdzieli. Patrz, jak to jest długie. Oni nawet chyba tory robią. Nie wiem. Bob budowniczy wszystko spierdzieli i każdy to powie.
No, więc... Patrzcie, tam nawet słońce świeci, widzicie? Słońce. Patrzcie, tam nawet słońce świeci. Nie tam, nie tam. To tu, tu jest prawdziwe... Kurde, gdzie jest to słońce? O Boże święty, jakie słońce, widzicie? Aż tak świeci w oczy, że my musimy za zakryć kamerę. Musimy obniżyć kamerę i teraz dopiero widzicie, już nie razi. Dlatego wpadnijcie do jakiegoś sklepu, aby... Ale zachód słońca zajebisty, kurwa. No, tylko słuchaj, Blowder, nie pisz takich brzydkich słów, bo cię może operator wywalić. A my nie chcemy, bo my chcemy mieć dużo widzów. Patrzcie, no czy to nie jest piękny kosz? Patrzcie, co to jest w środku kosza? O Jezus. O Boże, co tam mamy? Więcej korzyści zaklejone, ja pierdzielę. O bio, widzicie? Tu się wyrzuca bio, ale my mamy w dupie, że tu bio. No patrzcie, jeszcze raz, wiecie, do kosza, a tu pisze bio, a tam jest jakiś plastik, papier. No patrzcie. Widzicie, na te są... Ty, patrzcie! Patrzcie, pokażę wam coś. Patrzcie. Liquid. Patrzcie, widzicie ta butelka? To jest, to jest liquid. A, o, sorka. No, rozumiem, Blowder, patrzcie, to jest liquid. A to jest, y, to jest McCafe. A tu Samsung. Samsung, a tu pisze bio. A tu jest no żebraku. Żebrak wyciągnął coś. A to jest więcej korzyści. Plastiki, papiery. Masakrycznie tu jest. O Boże, ciemności egipskie nastąpiły. Ło. Ucio.
Pociąg osobowy S H A do stacji Kraków Południe do stacji Oświęcim przez stację Skalina, Pytkowice wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Będzie jechał pociąg. No, więc ym, jesteśmy Sigma Boye, a po drugie tam, tam gdzie teraz właśnie kamera wskazuje, to jest flaga, jeżeli się nie mylę, y, to jest chyba flaga Finlandii, która jest, kurde, no monitorowana, no po grzybę zmonitorowana ta flaga, ona, jak ona jest na peronie. W ogóle, co za ludzie, nie no, wkurzają mnie tylko. Słuchajcie, wychodźcie z tych krzaków, przepraszam, wychodźcie z tych krzaków, bo zimno wam w dupy. Ym, no.
No, więc my, im, my sobie będziemy tak chodzić, pociąg będzie sobie tak jechał. O, widzicie tam w dali, w dali, kurde, w oddali jest czerwone światło, to oznacza, że pociąg będzie jechał. Tylko z której strony? No, nikt nie wie. No. Ty, bo pociąg jedzie. Uwaga, jaki to będzie pociąg? U, chyba osobowy. Tak, osobowy pociąg. A to długi. Ale świeci. Świeci. Strasznie mocno świeci. Dokąd on jedzie? Oślepia, my nawet nie wiemy, dokąd on jedzie. My tu patrzymy do Oświęcimia. O, widzicie, do Oświęcimia jedzie. Le- Lekfletory ładne. Jak stary, nie? Jak pomyślicie? Strasznie daje, matko. Patrzcie, to jest taka kula błysku. Jest taka jedna kula błysku, a teraz powiększamy kamera. Kamera powiększa i jest pociąg ładny. <clears throat> Uwaga, teraz cicho. Jak huknął! Ale jedzie! Panie, zabierz nas jeszcze! A tu gościu na rowerze. Gdzie mu się tak spieszy? Ale tak trąbnął, że połowa osób, które były na live'ie, no już ich nie ma. Czary Marych, o już siedem osób. I o to chodzi, żeby było dużo osób. Bo jak pociąg trąbnie, to trąbnie. Im, ja, im bardziej trąbnie, tym więcej będzie was. Piszcie komentarze, bo chcemy odpowiadać na nie. No. No, więc my sobie tak idziemy. Uwaga, cicho.
W trosce o swoje bezpieczeństwo,
Załóż kamizelkę i skacz do wody.
podejrzanego zachowania lub widzisz porzucony Bagaż. Powiadom ochronę dworca Straż Ochrony Kolei dwadzieścia dwa czterysta siedemdziesiąt cztery zero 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 zero.
Ubieraj kamizelkę ratunkową i skacz do wody. A dobra, gdzieś tam.
Bagaż pozostawiony zostanie usunięty i może być zniszczony na koszt właściciela.
A to ten numer, który przed chwilą słyszeliście.
To ensure your safety,
Ten numer, który przed chwilą słyszeliście.
or see unattended luggage.
Ten numer, który słyszeliście, był numer do ratownika wodnego oraz ratownika medycznego pod imieniem Kasper Węgrzycki. Nie wiem, jest taka osoba. Ale jeżeli jesteście nad wodą, ubierzcie kamizelki i skaczcie do wody, a jeżeli ktoś się topi z waszej rodziny, dzwońcie pod numer, dzwońcie pod ten numer. O, jedna osoba. E, gdzie was to kurna wygwizdało? Gdzie was to kurna wygwizdało, panowie? Jeże, je zero osób, no ja pierdzielę, no gdzie was wygwizduje, ludzie kochani? O, wiecie, piękny płot, pięk, piękny pi, to jest przepiękny płot, taki nawet w Leroy kupicie. Za ile? Za pięć złotych. Jeśli wpiszecie kosz do segregacji śmieci bio, to jest kod rabatowy o, o kurde, to jest kod rabatowy o wartości piętnastu procent. Czyli za, jak zapłacicie za jedną takie pierdołę, za jeden taki pasmyk pięć złotych, to piętnaście procent z pięciu ile? Ty, bo pociąg jedzie, o, pa, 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 panie. Je-, jeżeli piętnaście procent z pięciu, to będą to będzie chyba jeden złoty. Tak mi się chyba dobrze wydaje, nie? Tam nawet jacyś ludzie idą na pociąg. Kurde, co on tak długo idzie? Przepraszam was, ale musiałem żegnać. Ja pierd... Ale mi się chce żygać. Czemu tam pociąg się właśnie rozpędza? Dlaczego on się rozpędza? Panie zatrąbi. O, towarowy. Słuchajcie, liczcie wagony, ile jest wagonów. A potem piszcie, ile jest. Liczcie wagony.
Liczcie wagony! Słuchajcie, straszny huk. Straszna, nie mogę słyszeć, ja nic, ledwo słyszę. Ty, tam się coś pali! Tam się coś pali w oddali! Ja pierdolę, tam się coś pali! Tam się coś pali! Ty, teraz następny świr będzie jechał. Straszny huk. Straszny huk. Z tego się kurwa wytrzymać nie da. Jak zaraz się znowu kurwa zżygnę, to już kurwa nie wiem, czy ja cokolwiek zrobię. No ja pierdolę. O kurwa, żygać mi się chce. Kurwa. Przepraszam. O. A, ok. No weźcie coś napiszcie. A, Monika napisała, że wagonów chyba za czterdzieści. A, błąd pani, a błąd pani Moniko. Wagonów było trzydzieści pięć. Tych skurw, pustych skurwysynków. Jedzie następny świr. Słuchajcie, no masakra. Dajcie lajka w górę. Ci, co nie dali, dajcie łapkę w górę. Jeżeli dasz łapkę w górę, to oznacza, że jesteś Sigmą. <clears throat> Ale nie serduszka. Łapkę w górę. Albo uśmiechniętą mordę. Machajcie, machajcie, machajcie. Machajcie, może zatrąbi. Machajcie. <clears throat> Mocniej, mocniej machajcie. Może zatrąbi. A. Jak to żeście kurwa machali? No jak? No jak wyście machali? <clears throat> No. Jezus, hamulce co dopraw gościu. Hamulce byś doprawił gościu. Na Kraków gówno jedzie jak coś. Na gówno jedzie. Na gówno jedzie. Kraków główny to jest Kraków gówno. Taka jest moja teoria. Jezu, co to za gwizd? Psa można takim gwizdkiem wołać.
E no. Coś za słabo żeście machali. Kurde, nic nie zatrąbił, bo żeście kurna za słabo trąbili. No, nie wiem, czy to już mogę to powiedzieć, ale my chyba już kończymy live'a. No bo kurde, nikt nic nie pisze. No i co to ma być? Nikt nie pisze. No chyba musimy zakończyć live'a. No to my się z wami żegnamy. Narka. Nara, nara.